Mamy, mamusie, mateńki, matule, w dniu waszego święta witamy was czule.
Bo jesteście dla nas najważniejsze w świecie, a jak was kochamy, zaraz się dowiecie.
Niech więc każda mama usiądzie wygodnie, a my nasze mamy ugościmy godnie.
Mamusie nas mają, my mamusie mamy, z okazji święta przedstawienie damy. Książę Rogali przy okno zagląda, w jego blasku mamusiu ty prześlicznie wygląda.
Mamusiu, ty moja, mam kwiatki dla ciebie. Jesteś mi potrzebna, jak słońce na niebie. Gdy wracasz do domu, gdy śpiewasz piosenkę, gdy razem sprzątamy, gdy trzymasz za rękę. Mamusiu, ty moja, mam kwiatki dla ciebie. Jesteś mi potrzebna, jak słońce na niebie. Gdy wracasz gdy wytrzymasz się moknę, gdy droga do szkoły, gdy księżyc za oknem.
Za co kocham mamę, zaraz się dowiecie. Przede wszystkim za to, że jestem na świecie. Za to, że nie jest odcięta, że choć zmęczona, zawsze uśmiechnięta, że zawsze mnie rozumie, dobre rady dawać umie. Jest najwspanialszym przyjacielem, na spacer chodzi ze mną w niedzielę. Chorobę mnie pielęgnuje i na dobranoc zawsze całuje. O urodzinach zawsze pamięta, przytula, kiedy nocą się lękam. Mama jest lekiem na przeziębienia i aspiryną na dziecka zmartwienia. Mama wybacza i zapomina, mama dla dziecka to witamina.
Dziś mama z pracy wróciła zmęczona, lecz zaczęła pracować od nowa.
Odpocznij sobie, mamo, troszeczkę, a ja ci zaraz kawę zaparzę. Albo w fotelu pośpij chwileczkę, a mama mówi o tym tylko marzę.
Mocny zapach kawy dookoła się unosi, lecz mama już nie posiedzi, odkurzacz już wnosi.
Wypij, mamusiu, kawę w spokoju, a ona tylko podleje kwiaty w pokoju.
Mama pomogła rozwiązać zadanie. Minutę pije swoją kawę. Nagle słyszy, na jutro muszę zrobić drugie danie.
Dla taty i dla mamy dziś tango Mamy, tańczymy i śpiewamy. Śpiewamy i gramy też. Dla taty i dla mamy. Dziś bardzo się staramy. Tańczymy i śpiewamy. Śpiewamy i gramy też. A wszędzie dookoła kwitną kwiaty. Zakwitły tak dla mamy i dla taty. I nawet kudłaty bukiecik ma dla taty. A wszędzie dookoła dzieci mnóstwo. I sala oświetlona się jak lustro. I nigdzie nie jest pusto. I każdy tańczyć chce. Mama najpiękniejsza jest i już. Delikatna jak maleńki płatki róż. Taka słodka sypka niczym miód. No po prostu każdy zrazu mama cud. Bo tak właśnie w życiu jest, każda mama jest the best. Dziś usłyszy cały świat, żyj mamusiu na 100 lat. Bo tak właśnie w życiu jest, każda mama jest the best. Dziś usłyszy cały świat, żyj mamusiu na 100 lat. A mój tata to jest taki super gość. Przy nim znika każdy smutek, każda złość. Więc zaśpiewam dzisiaj tacie wszystkich sił, że go kocham, żeby zawsze przy mnie był. Bo tak właśnie w życiu jest, każdy tata jest the best. Dziś usłyszy cały świat, żyj tatusiu na 100 lat. Bo tak właśnie w życiu jest, każdy tata jest the best. Dziś usłyszy cały świat, żyj tatusiu na 100 lat.
Na spacerek, wróbelek Marcelek, ciepły ma sweterek, niestraszny mu wiatr. Wrony grają w berka, a on z boku zerka, podskakuje ćwierka. Do wróbelka, do Marcelka, wrony śmieją się. Mama dobrze wie, mama mówi, że cały wielki świat jest wróbelka wart. I ja cieszę się, że on ćwierkać chce. Do wróbelka, do Marcelka wszyscy śmieją się.
Każdy swoje święto ma.
I właściwie co nam szkodzi?
W czerwcu wspólnie je obchodzić.
Może wycieczka rowerowa.
Z koszykiem piknikowym.
I potem wspólne śniadanie.
Gdzieś pod drzewem zielonym. A może spacer na lody i gonitwa przez park.
Ja mam mnóstwo pomysłów, jeżeli wam ich brak.
A może spacer po lesie.
Słuchanie głosu przyrody.
I podziwiania drzew.
Tych starych i tych młodych.
I życzymy sobie
Szczęścia i miłości i tego, żeby uśmiech na naszych twarzach gościł.
Pewnego razu Kinga spotkała wikinga, mieszkał na obrazku, zrywał się od brzasku i zwiedzał wielkie morza. A Kindze było żal, a ja wolę moją mamę, co ma włosy jak atrament, złote oczy jak mój miś i płakała rano dziś.